Przyjechała partia Overlandów tysiąców. Uwaga, z A B S-em. Także C F Moto tysiąc Overland A B S. Yy, Cena normalnego Overlanda sześćdziesiąt dwa tysiące dziewięćset, te kosztują sześćdziesiąt cztery tysiące dziewięćset, ale nie ma tego złego, co na dobre by nie wyszło. Jak coś, to dawajcie znać, yy, zrobimy cenę, zrobimy cenę standardową. I tu jest nowy kolor, zielony. Właśnie chłopaki robią yy, przegląd zerowy, składają. Yy, To jest pierwsza dostawa do Polski, jeśli chodzi o kolor yy, zielony. Także spoko, można by powiedzieć, że nowość. I również z A B S-em. Z A B S-em oczywiście A B S możemy też wyłączyć, robimy taki pstryczek, elektryczek i macie spoko. Ale przede wszystkim plusem tego quada jest co? dziewięćdziesiąt ponad jedzie, a dokładnie sto pięć homologacyjnie. Także w sumie można powiedzieć, że odpada Wam koszt odblokowania i w pełni legalnie po drogach publicznych możecie jeździć sto pięć na godzinę. To jest taki największy plus, ponieważ A B S, yy, robi właśnie to, że nie musi być blokady do sześćdziesięciu w tym ciągniku rolniczym. Także moi drodzy, bardzo mało sztuk z A B S-em, bardzo. Także kto pierwszy, ten lepszy. Luna już będzie zaraz jeździć. Zapraszam, Quadowy Salon pyly kropka p l.